Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to drugi odcinek serii komend z Minecrafta i pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, suba na kanale, dzwoneczkiem, aby być na bieżąco i bez przedłużania zaczynamy. Dobra, w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam przedstawić, jak zrobić taki oto napis na środku, a może dwa napisy na środku, gdzie jeden jest większy i drugi mniejszy, albo a może jeszcze taki malutki napis nad paskiem szybkiego wyboru. Dobra, bez przedłużania już Wam pokazuję, jak to wygląda. Jest to komenda title i potem po title wpisujemy, komu ma się wyświetlać ta komenda, ten napis. Potem wpisujemy, jakie to ma być właśnie wykonanie, na przykład title. Ja Wam pokażę na title, na subtitle i na action barze. Nie wiem, jak to się wymawia, ale dobra. Ja Wam najpierw pokażę title. Dla jednego koloru trzeba zrobić nawias klamrowy, cudzysłów, tekst, cudzysłów, dwukropek, cudzysłów i teraz wpisujemy tekst, jaki ma być wyświetlany na ekranie. Ja wpiszę siemanko, cudzysłów, przecinek, cudzysłów i teraz wpisujemy color, czyli kolor, cudzysłów, dwukropek, cudzysłów i w tym momencie możemy wpisać na przykład zielony, czyli green i teraz możemy już to zakończyć i to wyświetli nam się w taki sposób. Tego nawet też nie musi być. To można nawet tak zrobić i to po prostu będzie białe, ale dla ładniejszego efektu lepiej zrobić zielone, czy na przykład zielone. Albo można zrobić jeszcze ładniejszy napis z palety 16 i prawie 17 milionów kolorów, bo to zostało dodane w wersji 1.16.1 albo 1.16.2 i to wygląda w taki sposób, że dajemy hashtag. Teraz wpisujemy, jaki to ma być kolor, czyli to musi być 00FF00, to będzie zielony. Na przykład to będzie te pierwsze dwie litery, liczby to są R, czyli red, drugie to są green, G, czyli G i trzecie, czyli B, czyli blue, czyli to jest RGB i to można łączyć te kolory. Oj, nie o to chodziło. Możemy na przykład dać czerwony. O, jak widzicie. Dobra. Damy, załóżmy czerwony. Teraz dajemy przecinek, cudzysłów, bold, czyli pogrubienie. Ja najczęściej tego używam. Są jeszcze inne, jest jeszcze podkreślenie, jest skreślenie, jest skrzywienie, czy jakoś tak, żeby się po prostu był położony jakby na bok. Jeszcze jest obfuscated, jeśli dobrze pamiętam, czyli takie szybko zmieniające się znaczki, ale to wam dam w opisie. Tak samo kolory wam dam w opisie, jak te najbardziej podstawowe właśnie na tej właśnie palecie 17 prawie milionów kolorów, ale też dam wam na przykład takie, czyli red, czy nawet dark, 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 red. To też jest kolor, który będzie działało. I dobra, nie przedłużając, bold true to będzie po prostu, że true, że to jest prawdziwe, czyli że bold, czyli pogrubienie jest, będzie czy nie będzie. I na przykład można napisać false. To jest nieużywane za często, bo tak naprawdę jak się tego nie napisze, to będzie działało dokładnie w taki sam sposób i nawet nikt tego nie używa, chyba że jeśli dobrze pamiętam, się używało to tylko wtedy, kiedy się robiło inne kolory, na przykład różnokolorowy napis właśnie na ekranie. To wam pokażę w późniejszej części odcinka, jak zrobić takie różnokolorowe. Dobra. To dam true, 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 nieważne. I to wygląda o w taki sposób. Dobra. Teraz pokażę wam actionbar. To wygląda dokładnie tak samo. Komenda wygląda dokładnie tak samo, tylko się zmienia o to miejsce. Z title się zmienia na actionbar i to wygląda właśnie tam na dole nad paskiem szybkiego wyboru. Czyli na przykład jak zmienimy blok, załóżmy kamień, to po prostu się pokaże kamień, a jak damy tą samą komendę, to po prostu się pokaże. Dobra. A subtitle to potrzebny jest nam command block. Dobra. Damy command block. I teraz wpisujemy title, kopiujemy to. Oj, czekajcie, bo tu się skopiowało komenda ze środka. Dobra. Wkopiujemy tutaj to title normalne, czyli to, co ma być u góry. To wygląda już w taki sposób. To jest ta komenda tak jak samo, jakbym napisał, niech tylko to się zniknie. To jest to samo, dokładnie to samo, bo to jest przez command blocka. Teraz w drugim command blocku klikamy wymagaj sygnału i zawsze musi być always active, czyli zawsze aktywny. Impulsywny, czyli być, nie pamiętam to nie pamiętam, przepraszam was, ale nie pamiętam, jak to było po angielsku. I dobra, musi być taki zielony i zawsze aktywny. I teraz wklejamy tą samą komendę jeszcze raz i przed title wpisujemy subtitle, żeby wyszło właśnie subtitle. I tutaj możemy zmienić tekst. Siemanko widzowie. I na przykład możemy zmienić kolor na light, light purple, żeby był różowy. O, i to wygląda w taki sposób. No. Teraz przejdziemy do miejsca, w którym wam pokażę, jak zrobić wielokolorowy napis. To będzie dużo dłuższe niż właśnie taki krótki w sumie, no bo to jest krótkie bardzo. Wygląda na skomplikowane, ale tak nie jest. Zrobimy krótsze, siema, żeby było szybciej po prostu, bo chcę zrobić każdą literkę innego koloru. Dobra, na początku dodajemy nawias kwadratowy, potem dajemy... Dobra, żeby zrobić wielokolorowe, to piszemy pomiędzy właśnie tym ostatnim nawiasem kwadratowym a klamrowym, piszemy przecinek, dajemy kolejny nawias klamrowy i teraz przepisujemy dosłownie to samo, co jest w tym miejscu. Tutaj bierzemy, kopiujemy to i wklejamy tutaj. Teraz, żeby było różnokolorowe, tutaj piszemy S, samo S, tutaj piszemy samo I, tylko że tutaj nie może być dwóch tych, dobra. Tutaj teraz załóżmy, że zmienimy kolor na red, załóżmy i piszemy dalej tak, przecinek, pyk, bierzemy teraz E, teraz załóżmy, biorę green, czyli zielony, lecimy dalej, przecinek, wklejamy to, bierzemy M, wklejamy tutaj na przykład, znaczy usuwamy to i wpisujemy na przykład żółty, czyli yellow i ostatnia literka, przecinek, wklejamy, usuwamy to i usuwamy to, wpisujemy na przykład light purple, czyli właśnie, oj, dobrze napisałem, purple, purple, o. I teraz wyszło coś takiego. Tak samo można właśnie, mogę wam to pokazać, kopiuję to, jest to dosyć duże, więc jak ktoś chce dłuższy, jeszcze dłuższy napis, czyli na przykład jak mam tutaj 5 liter, to może później już od 7, od 8 może już nie działać, zależy jak to użyjecie. Więc, bo to po prostu na czacie jest limit, dlatego to trzeba czasami robić w command blocku i wtedy wam to będzie działało. I teraz można na przykład w command blocku napisać na przykład siema widzowie. No. I to by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Pamiętajcie o jutrzejszym odcinku o 13 i widzimy się jutro. Siemanko.